Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na filmik podsumowujący rok dwa tysiące dwunasty pod względem kosmetycznym i nazwałam go Najlepsze produkty i firmy dwa tysiące dwunastego roku i właśnie pokażę Wam te kosmetyki i, i kosmetyki z tych firm, które uważam za najlepsze właśnie w tym roku, które odkryłam, których najczęściej używałam i oczywiście uzasadnię, dlaczego <laughs> tak jest. Co prawda większość z nich pojawiła się na moim kanale, jeżeli chce, jesteście ciekawe, które produkty wybrałam, które najbardziej mi się sprawdziły, to oczywiście zapraszam dalej do oglądania. I na początek chcę wyróżnić firmy, całe firmy, ponieważ każdy z tych produktów, które posiadam, e, musiałby być ulubieńcem, więc stwierdziłam, że wyróżnię po prostu całe, całe firmy, jedna z pielęgnacji i jedna z kolorówki. E, I może zacznę od pielęgnacji. Firma, która wyrosła na moją ulubioną, e, jest to Macrovita. E, I jest to firma grecka, którą ja odkryłam, będąc właśnie w Grecji na Zakynthos na wakacjach. Oni mają sporo sklepów własnych właśnie w Grecji. Niestety w Polsce są dostępni tylko przez internet na macrovita kropka p l albo na multiperfumeria kropka p l i posiadam w sumie trzy produkty z tej firmy. Wszystkie trzy zachwyciły mnie totalnie. Pierwszy, od którego zaczęła się moja właśnie przygoda z tą firmą, to jest właśnie odżywka do włosów Olivelia z oliwką i, i tutaj z różnymi, co tu jest, o, oliwka, winogrono, awokado, jojoba, aloes, no bardzo dużo e, naturalnych, aktywnych składników i to jest firma w ogóle naturalna właśnie, która nie zawiera parabenów, nie zawiera silikonów, e, same takie naturalne e, składniki w tych kosmetykach są, e, za co ogromny plus, powiem, że tutaj nie truję swojej skóry, swoich włosów żadną chemią, e, tylko same takie e, naturalne ekstrakty i, i bardzo, bardzo mi się to podoba i to przede wszystkim działa. Krem rewitalizujący, o którym robiłam oddzielną recenzję, chyba najlepszy krem, jaki do, jakiego do tej pory używałam, z ryżem, z olejkiem kupaszu, z koenzymem Q dziesięć. Rewelacyjny krem, naprawdę cały czas go używam, cały czas go uwielbiam. No i maska, której recenzję robiłam w poprzednim filmiku, maska z winogronami i jojobą. Cudownie działa na moje włosy, zresztą możecie się przyjrzeć moim włosom, jak one wyglądają. Też są teraz w tym momencie właśnie po zastosowaniu tej maski. Po prostu no rewelacyjne kosmetyki, bardzo, bardzo serdecznie polecam. I teraz firma z kolorówki. Tutaj myślałam, myślałam długo i niestety, ale nie wymyśliłam nic nowego, a mianowicie firmą najlepszą moim zdaniem z kolorówki jest cały czas Make-up Atelier Paris. Co prawda w roku dwa tysiące dwunastym nie przybył mi żaden nowy kosmetyk z tej firmy. Ja cały czas używałam tych kosmetyków zakupionych w dwa tysiące jedenastym, ale te kosmetyki są mega wydajne i cały czas je mam. Chociaż w tym momencie właśnie mój ukochany podkład Make-up Atelier, właśnie wodoodporny, Wydał swoje ostatnie tchnięcie i, i, i właśnie się skończył niestety. Chociaż e, używałam go od czerwca dwa tysiące jedenastego roku, czyli e, starczył mi na dokładnie półtora roku. Moim zdaniem rewelacyjna wydajność e, za, za tą cenę, którą e, ma. No i poza tym podkładem, o którym mówiłam już milion razy, uwielbiam palety cieni. Tutaj taka bardzo neutralna paleta numer T dziewiętnaście, paleta numer siedemnaście pomadek, moja ukochana również, mega trwałe pomadki. No i mój ulubiony korektor też to jest numer A jeden z aplikatorem. To są cztery chyba takie moje najulubieńsze produkty właśnie z Make-up Atelier. No, firma najwyższej jakości, stworzona dla profesjonalistów, co prawda, ale jeżeli ktoś się interesuje makijażem, to myślę, że spokojnie będzie wiedział, jak tych kosmetyków używać. No, są one po prostu warte swojej ceny, absolutnie. I teraz przejdę już do pojedynczych produktów, które postanowiłam wyróżnić jako te najlepsze w dwa tysiące dwunastym roku, które ja posiadam. I może pierwszym produktem z pielęgnacji, z pielęgnacji twarzy będzie mydło Aleppo. Naturalne mydło, to akurat pochodzi z firmy Organique, ale generalnie jest sporo różnych mydeł Aleppo, które chyba się niczym za, między sobą nie różnią poza zawartością oleju laurowego. Moje zawiera między dwanaście a czternaście procent oleju laurowego, ale są takie, które zawierają nawet czterdzieści procent. To są takie bardzo, bardzo mocno e, oczyszczające. I po prostu to jest moim zdaniem najlepszy produkt do oczyszczania twarzy, jaki w ogóle kiedykolwiek wpadł mi w ręce. Moja skóra uwielbia to mydło. Jest po nim niesamowicie dobrze oczyszczona, ukojona, pory są świetnie oczyszczone, domknięte. Poza tym, no, to mydło leczy wszelkie zmiany trądzikowe, wszelkie niedoskonałości. Jest po prostu rewelacyjne, no i to jest w stu procentach naturalne mydło, które się składa z oleju oliwkowego i oleju właśnie laurowego. Naprawdę coś cudownego, wartego wypróbowania, nawet jeżeli nie macie skóry trądzikowej, wybierzcie wtedy jakieś mydełko Aleppo z mniejszą zawartością oleju laurowego. Do każdej cery moim zdaniem jest naprawdę rewelacyjne. I drugą rzeczą do oczyszczania twarzy jest mój absolutnie ulubiony peeling, chyba najlepszy też peeling, jakiego kiedykolwiek używałam, nie zamierzam go zmieniać. Jest to peeling morelowy z Sorai, antybakteryjny, który cudownie, naprawdę cudownie oczyszcza i wygładza twarz. Też pomaga mi goić wszelkie niedoskonałości. Twarz jest po nim niesamowicie gładka, również koloryt jest wyrównany. Naprawdę świetny, świetny peeling. Ja już zresztą o nim mówiłam nieraz na moim kanale. No i jest też rewelacyjnie wydajny, ponieważ ja poprzednie opakowanie, to jest nowe, poprzednie używałam od stycznia do listopada bodajże, więc e, przez większość roku jedno opakowanie i to łącznie z moim facetem, który również go używał, więc e, świetny produkt za około czternaście złotych.
I kolejny produkt z pielęgnacji do twarzy, o którym też już mówiłam. Jest to rzecz, która musi stać w mojej łazience, gdziekolwiek jestem. Jest to tonik ogórkowy z Ziai. E, tonik za pięć, między pięć a sześć złotych tyle kosztuje. E, najlepszy tonik, jakiego kiedykolwiek używałam. E, rewelacyjnie odświeża twarz, oczyszcza e, sebum, matuje na około dwie godziny moją twarz. To jest jedyny tonik, który matuje moją twarz. E, nawilża przy okazji, no naprawdę świetny. E, no i ma cudowny, odświeżający ogórkowy zapach. Mm, e, używam go co najmniej dwa razy dziennie, e, no po prostu niezawodny kosmetyk. Z kosmetyków do pielęgnacji ciała postanowiłam wyróżnić peelingi z firmy Organique, które posiadam dwa i po prostu to są też najlepsze peelingi, jakich ja kiedykolwiek używałam. Posiadam dwa takie, ten jest kawowy, a ten jest passion fruit i limonka. Naprawdę genialne peelingi, które nie dość, że cudownie peelingują skórę, która jest po nich totalnie gładka, to jeszcze pozostawiają bardzo taki odżywczy, nawilżający olejek, dzięki czemu nie musimy stosować żadnych balsamów po ich użyciu, więc no naprawdę cudowne, pięknie pachną, cudownie złuszczają. Ten pachnie niesamowicie orzeźwiająco, ten pachnie jak typowa kawa, zresztą ma w sobie, mm, ma w sobie zresztą e, drobinki e, kawy. E, Bardzo, bardzo lubię ich używać. Ich cena to jest około sześćdziesiąt złotych, może nie mało, ale one są całkiem wydajne, no i po prostu jest to cena adekwatna moim zdaniem do ich jakości. I jeszcze chciałam wyróżnić dwa produkty do włosów. Pierwszy to jest absolutnie ulubiony szampon roku dwa tysiące dwunastego i jest to szampon Alterra z pszenicą i morelą. Z wszystkich szamponów, których używałam, ten jest najlepszy. Jest to szampon do włosów pozbawionych blasku i łamliwych. I rzeczywiście ten szampon bardzo nabłyszcza włosy, co zresztą też możecie zobaczyć po moich włosach, chociaż one nie błyszczą się tylko i wyłącznie od tego szamponu, ale od generalnie całej pielęgnacji, którą ja w tym momencie stosuję. Ogólnie ten szampon e, bardzo dobrze oczyszcza włosy, mimo że nie zawiera S L S-u. Jest to jeden z niewielu szamponów, po których nie swędzi mnie skóra głowy. Co prawda on ma tutaj w sobie taki składnik podobny pod, podobno <laughs> do S L S-u, ale on na moją skórę głowy działa dużo lepiej. No i szampon przede wszystkim nie wysusza włosów, powiedziałam, że je nawilża, bardzo ładnie pachnie, dobrze się pieni. Wydajność jest jego średnia i kosztuje dziewięć pięćdziesiąt, więc też bardzo w porządku. Absolutnie ulubiony szampon. Jeżeli miałabym używać tylko jednego szamponu do końca życia, to właśnie byłby ten produkt. I drugim kosmetykiem do włosów to też będzie szampon, ale szampon suchy, o którym mówiłam w ulubieńcach poprzedniego miesiąca. Jest to szampon suchy z Isany.
który kosztuje zawrotne dziesięć czterdzieści dziewięć bodajże. A to jest najlepiej odświeżający szampon do włosów, jakiego ja używałam. Naprawdę cudownie wchłania to całe sebum, które nasza skóra głowy wytwarza. Odświeża włosy tak, że one wyglądają po wtarciu go w skórę głowy niemalże tak jak po umyciu. Absolutny ulubieniec tutaj i to najtańszy również suchy szampon, jaki ja w ogóle widziałam. Rewelacja, naprawdę rewelacja, no i jest bardzo łatwo dostępny, bo w każdym Rossmannie. Z kolorówki natomiast produktów, które były takimi moimi ulubieńcami, jest tak naprawdę mało, ponieważ no, mam dużo kosmetyków, które bardzo lubię, ale żaden z nich nie był jakimś wow. Natomiast stwierdziłam, że wyróżnię dwa kosmetyki Essence, których używam już od dawna i które cały czas mi się bardzo sprawdzają, są w dodatku bardzo niedrogie i naprawdę rewelacyjne. Pierwszy to jest mój ulubiony rozświetlacz, o którego pytacie mnie bardzo często, bo praktycznie w każdym filmiku go używam, również w tym. Możecie zobaczyć, jak moja twarz jest tutaj rozświetlona. Ja go używam właśnie tutaj na szczyt kości policzkowej i tutaj na kość bodajże jarzmową. I tutaj zawsze lubię mieć bardzo mocno właśnie ten obszar twarzy rozświetlony. I jest to zasługa rozświetlacza Essence z serii Circus Circus. Niestety serii limitowanej, chociaż mam cały czas nadzieję, że go wprowadzą do regularnej sprzedaży, bo, bo jest to moim zdaniem rewelacyjny rozświetlacz. On wygląda w opakowaniu jako taki mocno złoty, ale on nie jest aż tak mocno złoty na twarzy. To jest taki bardzo jasno złoty kolor, który mieni się taką właśnie taflą bezdrobinkową. Moim zdaniem wygląda to pięknie, dosyć naturalnie. Tutaj jeszcze Wam nałożyłam na rękę, żebyście mogły zobaczyć. Jeżeli ten rozświetlacz jeszcze gdziekolwiek się pojawi, to naprawdę warto kupić, szczególnie że on mnie kosztował nie więcej niż dwanaście złotych. Jestem niesamowicie zadowolona, że udało mi się w ogóle go kupić, jest naprawdę cudowny. I drugim produktem z Essence to jest kosmetyk, który Wy na szczęście możecie kupić, bo jest cały czas dostępny w szafach Essence. Jest to bronzer. Bronzer Bronzing Compact Powder um, w kolorze zero dwa Love to be Matte. Matowy bronzer to jest jedyny matowy bronzer, który ja posiadam i, i nie, nie potrzebuję więcej, ponieważ on jest dla mnie ideałem. Jest to taka mm, mleczna czekolada bez żadnych żółtych tonów, bardzo naturalny kolor, bardzo e, neutralny, pasujący do większości karnacji, nie za ciemny, ale też nie za jasny. Ja raczej preferuję takie bardziej jaśniejsze niż ciemniejsze e, bronzery. E, jego wydajność też jest bardzo dobra, bo ja go używam od ponad roku, a jak widzicie, że nie ma jeszcze dna i tak dalej. I on kosztuje też około dwanaście złotych. No rewelacyjny matowy bronzer, jeżeli szukacie czegoś, um, czegoś dobrego w jakimś właśnie naturalnym kolorze, no to ten myślę, że powinien Wam się bardzo dobrze sprawdzić. I jeszcze z kategorii pojedyncze produkty chciałam koniecznie wyróżnić coś, co zalicza się zarówno do pielęgnacji, jak i do kolorówki. Pewnie zgadniecie, że jest to krem B B z firmy Skin siedemdziesiąt dziewięć, czyli azjatycki krem B B. Ja w tym momencie posiadam rodzaj V I P Gold. Pochodzi on z Kosmetykomanii, to jest mniejszy, mniejsze opakowanie piętnastogramowe. E, opakowanie, które <laughs> wystarczy mi na jakieś e, pięć miesięcy, bo mniej więcej tyle zajęło mi zużycie poprzedniego opakowania. Poprzednio używałam wersji Hot Pink, czyli tej najbardziej popularnej. Teraz postanowiłam poeksperymentować właśnie, właśnie z inną wersją i też jestem z niego bardzo zadowolona, ponieważ no, troszeczkę ma lepszy kolor moim zdaniem, troszkę bardziej beżowy, bo tamten był taki nieco bardziej szarawy. Ten kolor bardziej mi odpowiada, natomiast właściwości pielęgnacyjne ma bardzo podobne. Nie chcę się tutaj bardzo dużo rozpowiadać, ponieważ robiłam o Hot Pink cały oddzielny, bardzo długi filmik, więc Was tam odsyłam, jest oczywiście na moim kanale, a o tym na pewno jeszcze coś więcej Wam powiem. I teraz będzie kategoria akcesoria i tutaj numerem moim jeden w dwa tysiące dwunastym roku były pędzle Real Techniques. Pędzle, które przebiły Hakuro, które były moimi ulubieńcami dotychczas. E, przebiły ze względu na to, że one są tylko i wyłącznie z syntetycznego włosia i, je, e, i mi się syntetyczne włosie zdecydowanie bardziej sprawdza, e, ponieważ włosie naturalne, które zawierają niektóre pędzle Hakuro, e, niestety, ale po pewnym czasie albo się e, no, zaczyna puszyć, e, pędzel traci swój kształt, albo zaczyna twardnieć po którymś tam myciu. Natomiast z pędzlami syntetycznymi się coś takiego nie dzieje. Te pędzle Real Techniques rewelacyjnie się myją, no i przede wszystkim rewelacyjnie się sprawdzają do każdego makijażu. Ja posiadam um, dwa zestawy, Started Set i Core Collection, czyli zestaw i do twarzy, i do oczu, e, i mój nowy nabytek, a właściwie prezent na gwiazdkę, czyli e, pędzel do pudru, bardzo mięciutki, bardzo przyjemny i bardzo duży, super, naprawdę bardzo mi się podoba. Natomiast ja o tych pędzlach również robiłam oddzielny filmik, więc tam Was odsyłam. W kategorii lakiery do paznokci natomiast tutaj też nie powinno być dla Was zaskoczenie, że będą to lakiery z Kiko. Firma Kiko, włoska firma, lakiery te są dostępne na Allegro w cenach między bodajże piętnaście a dwadzieścia kilka złotych, w zależności od którego sprzedawcy.
No to są naprawdę najlepsze lakiery, które ja posiadam wśród mojej bardzo licznej kolekcji. Moje trzy ulubione to są, to są te, czyli takie miętowo-błękitne. Ten jest numer trzysta osiemdziesiąt dziewięć, cudowna mięta. Ten jest trzysta czterdzieści cztery, taki e, ciężko, w sumie <laughs> ciężki do określenia. E, I czterysta, e, trzysta czterdzieści, e, czyli typowy taki lazurowy błękit. Cudowne lakiery, które trzymają się na moich paznokciach około pięć dni, e, kryją bardzo ładnie po dwóch warstwach, mają wygodne pędzelki, e, naprawdę wyglądają pięknie na paznokciach. E, jeszcze mam dwa z innej serii, e, niestety niedostępnej, czyli Frozen, e, numery zero trzy i zero sześć, czyli taki, e, jest taki morski, a ten jest po prostu czarnym, bardzo mocno metaliczny. E, jakość ich jest taka sama jak, jak tych z regularnej serii. Naprawdę świetne i, i warto zamówić z Allegro, bo wyglądają po prostu przepięknie na paznokciach. Najładniej ze wszystkich ponad stu lakierów do paznokci, które u siebie posiadam. O, myślę, że w tym momencie to jest chyba ze sto dwadzieścia. W tym momencie patrzę sobie tak i namnożyło mi się tych lakierów strasznie, szczególnie w tym roku. W kategorii zapach chciałabym wyróżnić perfumy z F M Cosmetics. Jeden z nich był w moich ulubieńcach bodajże października i to był numer osiemdziesiąt, którego już zużyłam bardzo dużą część i osiemdziesiątka jest odpowiednikiem perfum Miss Dior Chérie. Cudowny zapach, moim zdaniem. One pachną praktycznie identycznie jak ich właśnie odpowiednik, tylko kosztują no, jakieś dziesięć razy mniej, bo trzydzieści mililitrów kosztuje trzydzieści trzy, bodajże czterdzieści, coś takiego, no trzydzieści trzy złote. Śmieszna cena jak za zapach, który naprawdę przecudnie pachnie i jest bardzo mocny. Naprawdę te, są, te perfumy są niemalże tak mocne, jeżeli nie mocniejsze niż oryginał. Chociaż nie miałam oryginału, więc w sumie ciężko się wypowiadać. Ale są naprawdę, pachną bardzo, bardzo, bardzo długo. I mam od niedawna inny zapach z serii Hot Collection, czyli większa, większy poziom zaperfumowania, ponieważ te z serii standardowej mają dwadzieścia procent zaperfumowania, co i tak jest dużo. Są to wszystko wody perfumowane, nie toaletowe, od razu mówię. Natomiast Hot Collection z damskiej serii ma aż trzydzieści procent zaperfumowania, co oznacza, że te perfumy no, pachną jeszcze dłużej. I to jest numer trzydzieści trzy, odpowiednik perfum Dolce Gabbana Light Blue, na które również od dawna się czaiłam, ale no wiadomo, że oryginały są bardzo drogie, natomiast odpowiedniki pachną naprawdę W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach powiedziałabym, że tak samo i no moim zdaniem ten zapach jest naprawdę dużo bardziej trwały niż jego oryginał, bo aż trzydzieści procent zaperfumowania, ja się nimi psikam rano dwukrotnie na szyję i czuję je aż do wieczora. Rewelacja naprawdę, no przecudowny, świeży, lekko słodki zapach, e, kojarzy mi się z, taką let-, z takim letnim powietrzem. Naprawdę coś, coś pięknego. E, te perfumy jeżdżą ze mną wszędzie e, i psikam się nimi na okrągło. Jeszcze będzie kategoria farba do włosów e, i pokażę Wam farbę, o której nie mówiłam jeszcze na moim kanale. W sumie cały czas się zbieram, żeby zrobić jakiś, nie wiem, oddzielny filmik na ten temat. Jest to farba Color and Soin, czy Color and Soin, nie wiem tak naprawdę jak to się wymawia. E, dokładnie jest to farba apteczna, którą odkryłam kilka miesięcy temu i farbowałam nią już bodajże trzy razy. To jest puste opakowanie, specjalnie zatrzymałam, żeby mieć Wam co pokazać. Ja używam koloru osiem N, właśnie to jest ten, który mam na włosach. Jeżeli on wygląda żółto w kamerze, to znaczy, że kamera przekłamuje kolory, ponieważ on nie jest żółty, to jest po prostu taki standardowy beżowy kolor. Zresztą możecie sobie się tutaj prze-, przyjrzeć. On tak wygląda i tak dokładnie tak wychodzi na włosach i jest to najlepsza farba, jaką ja kiedykolwiek używałam, ponieważ naprawdę w stu procentach nie niszczy włosów, ponieważ nie dość, że ona nie zawiera amoniaku, to wszelkie te chemiczne rzeczy, które mogły zostać zastąpione jakimiś naturalnymi, właśnie zostały zastąpione, więc ona tutaj opiera się w bar-, w bardzo dużej mierze na naturalnych olejkach, co przekłada się na to, że włosy są po niej naprawdę w dobrym stanie, bez żadnego wysuszenia dodatkowego, żadnych zniszczeń. Bardzo ładne kolory, które wychodzą dokładnie tak samo jak na pudełku. Teraz jeszcze bardzo niedługo będę farbować po raz kolejny, ale chcę wybrać kolor z numeru siedem, czyli trochę ciemniejszy, jeszcze jakiś taki miodowy blond, żeby trochę jeszcze te włosy przyciemnić. Generalnie jestem mega zadowolona, naprawdę najlepsza farba. Jeżeli chcecie coś, co będzie bardzo delikatne dla waszych włosów, dobrze wyjdzie, jeżeli chodzi o kolor, to naprawdę polecam. One są do kupienia w aptekach. A z kategorii urządzenie muszę Wam koniecznie pokazać no, coś, bez czego ja się nie obchodzę od ponad roku, ponieważ dostałam to urządzenie na gwiazdkę dwa tysiące jedenastego roku. Jest to lokówko-suszarka obrotowa z firmy Rowenta.
Dokładnie ta, już ją zresztą pokazywałam dwukrotnie na moim kanale. To jest Active Brush e, numer tysiąc e, z turmalinową nasadką. Właściwie te nasadki są dwie, ja używam tej mniejszej. Coś, co genialnie modeluje i suszy włosy jednocześnie. Idealne urządzenie dla wszystkich osób, które mają dwie lewe ręce do układania włosów, tak jak ja, bo naprawdę ja nie umiem sobie wymodelować włosy z suszarką i szczotką taką zwykłą. No nie jestem w stanie fizycznie tego zrobić, więc takie urządzenie jest dla mnie ideałem. Ono przecudnie wygładza włosy, wyciąga je, one są dużo bardziej błyszczące po użyciu właśnie tego urządzenia. Zresztą w tym momencie też mam włosy wysuszone na, na tej lokówko-suszarce, z tym, że one są jeszcze wyprostowane na prostownicy. No ale błyszczą się bardzo mocno. Nie zauważyłam, żeby to urządzenie niszczyło mi włosy, szczególnie że zawsze używam na najzimniejszym poziomie, chociaż on i tak nie jest zupełnie zimny, bo no tutaj ta głownica, głowica się niestety nagrzewa, ale i tak czy owak sprawdza się rewelacyjnie. Jeżeli szukacie czegoś podobnego, to Rowentę w stu procentach polecam. Naprawdę w tym momencie nie umiałabym chyba żyć bez tego urządzenia. I jeszcze na koniec kategoria inne. I tu oczywiście nie mogło się pojawić nic innego, jak tylko świeczki i woski zapachowe Yankee Candle, o których robiłam dwa oddzielne filmiki. Jest filmik I Love Yankee Candle i haul grudniowy, więc zapraszam Was do tamtych filmików. W tym miesiącu moim ulubieńcem jest Whiskers on Kittens. No i tutaj wiadomo, mam bardzo dużo różnych wosków też, do, które palę na przykład w takim właśnie kominku zapachowym. On też jest z Yankee Candle. No, cudowne, naprawdę cudowne świece, które pachną niesamowicie w całym pomieszczeniu. Tam zresztą z tyłu za mną jeszcze się inny zapach pali, Happy Christmas. Jeszcze dopalam świąteczną świecę. Jest to moja miłość od ostatnich trzech miesięcy. No, chyba wszystko już powiedziałam o nich w tych dwóch poprzednich filmach. Osoby, które znają te świece i te woski, wiedzą dobrze, o czym mówię. Naprawdę można się w nich zakochać, można się od nich wręcz uzależnić. Zapachy ich są absolutnie niepowtarzalne. No i żadne moim zdaniem świece nie pachną aż tak intensywnie jak te. Są warte swojej ceny, są warte zainteresowania. Świetna rzecz na prezent również. Bardzo, bardzo polecam zajrzeć na przykład na świat zapachów kropka p l i, i tam wszystkiego się dowiecie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o najlepsze produkty roku dwa tysiące dwunastego. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Piszcie koniecznie, czy któryś z tych produktów, które pokazałam, Wy posiadacie i co o nich sądzicie.
Generalnie zawsze chętnie czytam Wasze zdanie. Zapraszam oczywiście również do subskrypcji, bo jeszcze kilka nowych filmów niedługo się pojawi. I jeszcze na koniec taka ciekawostka. Jak wiecie, bo mówiłam o tym jakiś czas temu, brałam udział w programie Stylowe Pogotowie Ratunkowe na Eska T V. I program ten miał zostać wyemitowany szóstego stycznia, ale niestety został wyemitowany bez mojej wiedzy i w ogóle podobno przypadkowo trzydziestego grudnia, czyli dzisiaj tak naprawdę, bo dzisiaj właśnie e, zdążyłam się załapać tylko na pięć ostatnich minut, bo mi dziewczyny na blogu napisały, że, że właśnie oglądają program ze mną, o czym ja nie wiedziałam. W każdym razie, jeżeli szuka, jeżeli czekałyście na ten program szóstego stycznia, no to on wtedy raczej się nie pojawi, ale w tym najbliższym tygodniu właśnie, e, gdzie będzie nowy rok, e, on będzie jako powtórki i będzie też umieszczony w przeciągu tygodnia na stronie internetowej Eska T V, więc serdecznie zapraszam tam do, do szukania filmu ze mną. Podobno wyszedł fajnie, mówię, ja się załapałam tylko na ostatnie pięć minut, żeby zobaczyć. No mi się te pięć minut ostatnie podobało, nie wiem jak reszta, ale, ale podobno wyszło fajnie, więc serdecznie zapraszam też do, do oglądania filmu z moim udziałem. No i to już by było na tyle. Bardzo dziękuję za uwagę i do następnego razu. Pa, pa!